Cześć. Tu Denis, a wy jesteście na kanale o Albanii. Dziś krótki filmik o cenach nieruchomości, które są aktualne na dziś, czyli wiosnę 2025 roku, w momencie nagrywania tego materiału. Pokażemy Wam kilka mieszkań, żebyście mieli wyobrażenie, jakie są ceny w Albanii. No więc przyjrzyjmy się temu bliżej. To jest duże mieszkanie z dużą łazienką, prysznicem i całym niezbędnym wyposażeniem. Łazienka znajduje się przy wejściu. Widzisz? Tak? Czyli można się wprowadzać i od razu mieszkać. Wszystko, co potrzebne, jest na miejscu. Potrzebne są tylko wasze szczoteczki do zębów i dobry humor. To mieszkanie, jak się je nazywa, to 2 plus 1, czyli duża kuchnia, salon. Oto ona, widzisz? Tak? Sprzedawane jest ze wszystkimi tymi meblami kuchennymi, z całym umeblowaniem. Tak, taka wspaniała kanapa. Wykończenie jest bardzo dobrej jakości. To mieszkanie ma dwie sypialnie, dwie oddzielne sypialnie. Powierzchnia tego mieszkania to 75 metrów kwadratowych. To mieszkanie znajduje się w bardzo dobrej całorocznej lokalizacji. W pobliżu domu znajdują się różnego rodzaju szkoły, sklepy, apteki, małe sklepy farmerskie, a także różne kliniki, czyli wszystko, co potrzebne, jest tutaj. Nie trzeba nawet nigdzie jechać, żeby coś załatwić. Można tu mieszkać bez samochodu, wystarczą własne nogi. Odległość do morza jest niewielka, zaledwie 5 minut spacerem do ciepłego wybrzeża Adriatyku. Cena takiego samego mieszkania wynosi obecnie 110 tysięcy euro. Tak, to samo mieszkanie kosztuje 110 tysięcy euro. Jeśli będziecie wynajmować takie mieszkanie na dłuższy okres z oficjalną umową notarialną właśnie na długi termin, to takie mieszkanie będzie Was kosztować od 500 do 800 euro miesięcznie. Jeśli będziecie wynajmować takie mieszkanie latem na krótki okres, na przykład zdecydujecie się przyjechać na tydzień, żeby popływać w morzu, odpocząć, cóż, takie mieszkanie latem będzie kosztować od 60 do 80 euro za dobę. A teraz obejrzymy kolejne mieszkanie. A to jest następne mieszkanie. No więc oglądamy. Tutaj jest taka toaleta z prysznicem, ze wszystkim co niezbędne. To również jest mieszkanie z dwiema sypialniami, czyli duża kuchnia, salon z kuchnią, możecie zobaczyć. Tak to wszystko wygląda. Widzisz? Tak.
To mieszkanie ma dwie sypialnie, jest więc przeznaczone do stałego zamieszkania przez pełną rodzinę. Jest tu dużo miejsca. Albańskie mieszkania bywają czasem naprawdę bardzo duże. To mieszkanie znajduje się w dzielnicy, gdzie jest całoroczna infrastruktura, czyli są tu także przedszkola, szkoły, sklepy, warsztaty samochodowe i salony piękności. Jest więc wszystko, co potrzebne. To znaczy, że to dzielnica do całorocznego zamieszkania. Cena takiego samego mieszkania ze wszystkim, co widzicie, w dobrej dzielnicy, również 5 minut pieszo do morza. Morze jest tutaj blisko. Durrës to miasto z najdłuższą linią brzegową, a więc cena takiego samego mieszkania na dziś to 125 tysięcy euro. Powierzchnia tego mieszkania to 100 metrów kwadratowych. A teraz spójrzmy na mieszkania o mniejszym metrażu. To przykład mieszkania z jedną sypialnią, czyli 1 plus 1, duża kuchnia, salon i oddzielna sypialnia. To mieszkanie jest trochę mniejsze niż to, które widzieliśmy wcześniej. To mieszkanie ma powierzchnię 60 metrów kwadratowych. Ono również sprzedawane jest z całym umeblowaniem, całym sprzętem, ze wszystkim, co widzicie. To też jest bardzo dobra okolica. Mieszkanie znajduje się tuż przy morzu. Do morza, plaży, do wszystkich hoteli można dojść w minutę. Morze jest naprawdę, naprawdę blisko. To jest strefa turystyczna. Albo jak się ją inaczej nazywa, druga linia od morza. Widzisz, prawda? Tutaj również jest cała niezbędna infrastruktura. Szkoła, przedszkola, sklepy i wszelkiego rodzaju usługi, abyście mogli wygodnie mieszkać. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ w Albanii jest bardzo dużo dzielnic i miast, które żyją tylko latem, kiedy są turyści, a ta okolica żyje przez cały rok. To znaczy, że tutaj można wygodnie mieszkać nawet bez samochodu. Możecie cały czas spacerować wzdłuż morza i cieszyć się życiem. Obecnie takie mieszkanie kosztuje od 100 tysięcy euro wzwyż. Właśnie w tej okolicy. No cóż, wynika to po prostu z faktu, że samo miejsce jest drogie. Nie chodzi nawet o ten wspaniały remont czy sprzęt, ale właśnie o samo położenie. A to jest przykład na to, jak można kupić mieszkanie znacznie taniej. Na przykład możecie kupić mieszkanie w dobrej lokalizacji, ale powiedzmy w niezbyt dobrym stanie, na przykład takie jak to mieszkanie. Widzisz, prawda? Tak, tutaj oczywiście jest stara armatura, stare meble, mieszkanie wymaga uwagi, remontu. O właśnie. Ale za to cena tego mieszkania to 75 tysięcy euro.
Widzisz, prawda? A dzięki tej wielkiej różnicy między pięknymi mieszkaniami a nowymi możesz sprawić, że to mieszkanie stanie się bardzo, bardzo wygodnym, pięknym, pięknym domem. Tym bardziej, że żeby doprowadzić to mieszkanie do porządku, potrzeba niewiele, zaledwie 5 lub 6 tysięcy euro, żeby zrobić remont i wyposażyć je w całkiem niezły sprzęt. Tak, to jest zwykłe albańskie mieszkanie. A przy tym to mieszkanie również znajduje się blisko morza. Dziś pokazujemy takie nieruchomości blisko morza. Stąd do morza jest zaledwie 4 minuty spacerem. I to też jest całoroczna okolica. Są tu przedszkola, sklepy z produktami od rolników, przystanki autobusowe, salony operatorów komórkowych, salony piękności, tak naprawdę wszystko. Wszystko, czego potrzebujecie do stałego, komfortowego życia, znajduje się tutaj, tuż obok domu. To jest wspaniałe. Tak nawiasem mówiąc, wielkość tego mieszkania wynosi około 50 metrów kwadratowych za 75 tysięcy. Tym bardziej, że jest tu wszystko. I stolarze, i osoby zajmujące się remontami, elektryką. To wszystko też jest tutaj i nie kosztuje dużo. A to mieszkanie jest jeszcze mniejsze. Nazywamy je kawalerką, czyli duża kuchnia z salonem, toaleta i balkon. A więc zobaczmy, jak to wygląda. To jest właśnie takie mieszkanie. Powierzchnia tutaj to 54 metry. Ta kawalerka uważana jest za dużą. Zazwyczaj kawalerki są trochę mniejsze. Widzicie, prawda? Cena tego mieszkania to 69 tysięcy euro. Zazwyczaj kawalerki kosztują od 55 do 65 tysięcy euro. Jest po prostu większy. Tutaj również jest cała infrastruktura, salony, sklepy, przystanki autobusowe. Ale tutaj jest trochę dalej od morza. Stąd do morza jest 5 minut spacerem. Oczywiście Albańczycy to prości ludzie i mają prosty stosunek do życia, dlatego też wykończenia i stan albańskich mieszkań są no właśnie takie, dość, dość proste, bez jakichś udziwnień i luksusów. Na te mieszkanie został wpłacony zadatek. To znaczy, że obecnie nie jest już na sprzedaż, ale do ogólnego zrozumienia cen nam się nadaje. A to przykład jeszcze prostszego mieszkania.
To niewielka kawalerka o powierzchni zaledwie 30 metrów kwadratowych. Znajduje się ona, powiedzmy, w okolicy, gdzie nie ma zbyt wiele infrastruktury. Tak, oczywiście są tu jakieś sklepy, jakieś pizzerie, ale do wszystkich większych przychodni, szpitali trzeba będzie dojechać albo rowerem, albo samochodem, albo autobusem. Widzisz, prawda? W takim właśnie stanie. Tak, takie też się zdarzają. Chociaż do morza stąd jest dosłownie 2 minuty pieszo. Z tym widokiem. Obecnie takie mieszkanie, dokładnie takie, jakie widzicie na nagraniu, kosztuje od 50 tysięcy euro wzwyż. Te ceny są aktualne na dziś, w momencie nagrywania tego filmu. Nagrywaliśmy mieszkania w dobrych, naprawdę dobrych dzielnicach. Oczywiście są mieszkania droższe, są też tańsze. To oczywiście zależy głównie od lokalizacji. Ale wydaje nam się, że dla ogólnego rozeznania te liczby są całkowicie wystarczające. Ceny nieruchomości w Albanii nadal powoli rosną. Tak, prawdopodobnie jak wszędzie na naszej planecie. To wszystko na dziś. Subskrybujcie kanał, żeby go nie zgubić z oczu. Dajcie nam lajka. Wam to nic nie kosztuje, a nam sprawia przyjemność. I napisz do mnie, jeśli chcesz przyjechać, zatrzymać się u nas, kupić coś dużego lub małego, albo przynajmniej dowiedzieć się czegoś nowego o Albanii. Powodzenia!